Szczęść Boże, witajcie kochani siódmego czerwca w kolejnym odcinku Lekarza Serc Złamanych. Chcemy razem z Panem Jezusem, który mówi do nas przez swoje słowo, właśnie poddać się takiej terapii, leczeniu, które tylko On tak naprawdę może zrobić, bo On jest lekarzem naszych serc, szczególnie właśnie tych serc złamanych, jak złamana trzcina, czy ledwo co, ledwo co tlący się knotek. Więc moje drogie knotki i trzciny nadłamane, posłuchajmy kolejnego fragmentu. Dzisiaj zostajemy jeszcze przy Ewangelii według świętego Jana i zostajemy też w klimacie oczyszczenia dalej, bo żeby naprawdę wejść na drogę uzdrowienia, najpierw potrzebne jest oczyszczenie. Oczyszczenie, nawet w drodze mistycznej, zanim jest, zanim nastąpi zjednoczenie, zanim nastąpi oświecenie, musi być oczyszczenie, dlatego cóż, i z nami nie może tak być. Musimy przez to przejść, żeby sobie uświadomić tego, że jak nam bardzo potrzeba Pana Boga. Będziemy dzisiaj świadkami rozmowy Jezusa z Nikodemem. Na pewno dobrze znacie ten fragment. Będzie to rozdział trzeci, od pierwszego wersetu do dwudziestego pierwszego. Jak już mówiłem też w poprzednich odcinkach, ale może ktoś nas ogląda po raz pierwszy, też bardzo ważne jest w tych odcinkach samo czytanie Słowa Bożego, bo ono ma moc, to ono tak naprawdę jest tutaj najważniejsze. Reszta jest pewnym komentarzem, który ma nam pomóc je zrozumieć, ale chciałbym, żebyśmy też potem w miarę naszych możliwości wracali do tego słowa. Śledźcie je też swoimi oczyma, macie je w komentarzu. Wierzę, że macie może niektórzy też Pismo Święte przed sobą. Ja korzystam z, z pisma tutaj edycji Świętego Pawła, więc zachęcam też do, do tego, żeby wsłuchiwać się samemu w Boże Słowo. Posłuchajcie. Pewien faryzeusz, który miał na imię Nikodem, dostojnik żydowski, przyszedł do Jezusa nocą i oświadczył: Rabbi, wiemy, że przybyłeś jako nauczyciel od Boga. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakich ty dokonujesz, jeśli Bóg nie byłby z nim. Wówczas Jezus oznajmił: Uroczyście zapewniam cię, żaden człowiek nie może zobaczyć Królestwa Bożego, jeśli się nie narodzi na nowo.
Wtedy Nikodem powiedział: czy jest możliwe, aby człowiek, który jest starcem, narodził się powtórnie? To przecież niemożliwe, aby znalazł się jeszcze raz w łonie swej matki, a następnie się narodził. Jezus mu odrzekł: uroczyście zapewniam cię, jeśli ktoś nie narodzi się z wody i ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co urodziło się z ciała, pozostanie cielesne, natomiast co zrodziło się z ducha, jest duchowe. Nie dziw się, że ci oznajmiłem, trzeba, byście narodzili się na nowo. Wiatr wieje, gdzie chce i nie wiesz, skąd przychodzi oraz dokąd zmierza. Słyszysz tylko jego szum. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Wówczas Nikodem zapytał, jak to jest możliwe? Jezus mu odpowiedział, nie wiesz tego, mimo że jesteś nauczycielem Izraela? Uroczyście zapewniam cię, głosimy to, co wiemy i dajemy świadectwo o tym, co zobaczyliśmy. Jednak nie przyjmujecie naszego świadectwa. Jeśli uczyłem was o tym, co ziemskie, a nie uwierzyliście, to jak uwierzycie, gdy będę was uczył o tym, co pochodzi z nieba? A nikt nie wstąpił do nieba poza tym, który z niego przybył, Synem Człowieczym. Podobnie jak Mojżesz na pustyni wywyższył węża, tak też jest konieczne wywyższenie Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bardzo bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg przecież nie posłał swego Syna na świat, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Ten, kto w Niego wierzy, nie podlega sądowi, ten jednak, kto nie wierzy, już został osądzony, ponieważ nie uwierzył w to, kim jest jednorodzony Syn Boży. Sąd zaś polega na tym, na świecie pojawiła się światłość, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność niż światłość, ponieważ ich czyny były złe. Każdy bowiem, kto popełnia zło, nienawidzi światłości i nie lgnie do niej, aby jego czyny nie stały się jawne. Ten natomiast, kto żyje w prawdzie, zbliża się do światłości, aby jego czyny były widoczne, jako dokonane w Bogu. Wielkie bogactwo tego słowa. Myślę, że każdy z nas może tutaj wiele zaczerpnąć. Chciałbym, żebyśmy na kilka rzeczy sobie zwrócili uwagę. Mówiliśmy wczoraj o takim potrzebie oczyszczenia Jezusa z takich rzeczy, no właśnie naszych uczynków, czyli tego, tego co jest złe, żeby wyrzucić też fałszywy kult Boga z nas, tego, co jest, co jest nieautentyczne, z jakąś maską tylko pobożności. To jest bardzo ważne, żeby od tego w ogóle zacząć, że takie coś trzeba zrobić z nami. Ale takim kolejnym etapem, jeszcze głębszym, chociaż tak one naprawdę muszą iść ze sobą razem, w tym oczyszczeniu, e, musi nastąpić oczyszczenie przez sakramenty i przez wiarę. O tym dzisiaj mówi ten fragment rozmowy z Nikodemem. Bo Pan Jezus mówi, że musi się powtórnie narodzić. I Nikodem tego nie rozumie, rozumie, jak może się narodzić, skoro jest już stary, jak to ma w ogóle wyglądać, przecież to jest nie, nielogiczne, tak się nie da. I Pan Jezus potem dopowiada, że ma się narodzić z wody i z ducha. Sakrament chrztu i bierzmowania. Moc Ducha Świętego w nas, łaska uświęcająca. To jest Istota uzdrowienia. Mój kochany, moja kochana, jeżeli naprawdę chcecie doświadczyć nowego życia, jeżeli chcecie, żeby wasze wnętrze było w świetle, jeżeli chcecie czuć prawdziwe życie, żyć pełnią, nie ma innej drogi, jeżeli nie przyjęcie łaski uświęcającej. Bo to ona daje nam światłość, ona daje nam, nam życie. O tym było dwa dni temu, w prologu świętego Jana. To Jezus daje życie. A żeby przyjąć Jezusa, potrzebujemy chrztu, potrzebujemy bierzmowania, potrzebujemy Eucharystii, potrzebujemy przyjmowania ich w wierze, bo samo przyjęcie tylko to nie jest magia. Żeby sakramenty, one oczywiście działają same mocą, samą swoją mocą, tak? Ale jeżeli chcemy przyjmować je owocnie, nie świętokradzko, ale też żeby jeszcze, nie tylko już nawet świętokradzkość chodzi, ale żeby one w ogóle coś zmieniały w nas, potrzebujemy spotkania się przez te sakramenty z Chrystusem, który jest obecny w nich, przez wiarę. Dlatego Jezus mówi dzisiaj, że trzeba uwierzyć w Syna Jednorodzonego. Przyjąć, żyć z wiarą Chrztem Świętym, który otrzymaliśmy, żyć mocą Ducha Świętego, którego mamy. Trwamy w, na czas na zesłanie Ducha Świętego. To też okazja, żeby sobie przypomnieć o tym, jak tym Duchem Świętym mam żyć. Że mam żyć łaską uświęcającą. O tym jest mowa. Jeżeli każdy, kto popełnia zło, nienawidzi światłości, nie lgnie do niej. Jak często mamy tak, kiedy czujemy, że robimy coś złego, nie chcemy, żeby to wyszło na jaw. Chcemy żyć w kłamstwie. Jeżeli ktoś nam nie pokaże Pana Boga, ktoś nam nie pociągnie do Niego, nie, za, nie zachęci, nie da otuchy, żeby pójść do spowiedzi na przykład, albo sami tego nie będziemy chcieli, to będziemy siedzieć cały czas w tej ciemności, ona będzie nas coraz bardziej pogrążała. Wiem trochę, jak to jest też czasami. Doświadczałem tego w swoim życiu, że dopóki nie zrobiłem porządku ze swoimi grzechami, dopóki ich się nie wyrzekłem, nie zacząłem wchodzić na drogę nawrócenia, to to pogłębiało tylko ciemność. I tu sama wiara też nie wystarczy. Sam Jezus to pokazuje, z wody i z ducha. Przez wiarę, ale woda i duch. Potrzebne są sakramenty. A jeżeli stracimy łaskę uświęcającą, stracimy to Boże życie, które jest darem Pana Boga, a można to uczynić, jest to pokazane tutaj, że kto popełnia zło, to to nie jest tak, że to się zło dzieje samo. Mamy wolną wolę i to nie jest tak, że my jesteśmy albo już przeznaczeni do zbawienia, czy potępienia. Nie ma czegoś takiego. Mamy wolność. I od naszych uczynków, tego jak będziemy zachowywać się, będzie zależało, czy my wejdziemy w to. Oczywiście to sam Pan Bóg nas zbawia, On nam daje łaskę, ale my musimy na nią odpowiadać, musimy żyć tym, co daje Pan Bóg. I to nie jest tak, że to się tak nie da. Sobie tak, tak już długo żyjemy w ciemności często, że nam się wydaje, że to się tak nie da być świętym takim, nie? Właśnie no, Sakramenty są paliwem niezbędnym do tego, żeby nas uzdolnić takiej wielkiej świętości, ale to się dzieje wszystko też naszym, naszym wysiłkiem. To tak jakbyśmy dostali tak od naszego ciała, na przykład, no to tak nie wiem, są takie czasami w bajkach, czy tam w filmach z science fiction, jakieś takie roboty, nie? Które są na, ludzie do tego przyczepieni. Pamiętam, bo tak było w tym Spider-Manie, tej starych jeszcze z tych filmach, że taki był gościu, który miał takiego robota i tam wchodził i to też poruszał tym robotem, ale zobaczcie, musiały mięśnie ludzkie poruszać tym. Owszem, to mu dawało bardzo dużą siłę, bo ostatecznie poruszał y, maszyną, która, która dawała mu siłę, dawała mu, że mogła ponosić, ponosić samo dodać, y, ponosić różne ciężary. Y, I trochę to jest tak samo tutaj. Pan Bóg y, uzdolnił nas do, do wielkiej świętości, przede wszystkim da, dał taką wewnętrzną łaskę, światło, życie, y, wewnętrzne takie zjednoczenie z Nim, ale potrzeba jest tego, żeby na to odpowiedzieć. Więc jeżeli masz złamane serce, jeżeli czujesz się źle, jeżeli w twoim życiu jest ciemność, ja mam świadomość tego, jak bardzo boimy się spowiedzi świętej i ja też się czasami boję. Czasami nie, ale, ale są takie momenty, kiedy gdzieś coś zgrzeszę i jest też mi wstyd jako księdzu nawet, nie? Też nie wiem, jak zostanę potraktowany, zawsze to jest też jakiś tam lęk. Taki ludzki, nie? I można mieć wiarę w Pana Boga, a jednak się bać nawet pójść do sakramentu. To, to jest taki normalny objaw, że, że wstydzimy się grzechu jednak i dobrze, że tak jest. Ale właśnie, moi kochani, naprawdę nie bójcie się korzystać z sakramentów, to jest źródło życia. Dzięki Bogu mamy jeszcze wielu kapłanów, którzy tym posługują sakramentami, właśnie dlatego tak to ważne jest kapłaństwo też. Potrzebne jest ci, którzy będą udzielali łaski w imię Pana Jezusa mocą sakramentu święceń, żeby nas uświęcać. Uświęcenie to jest właśnie, to nie jest tylko nasz wysiłek, ale uświęcenie się dzieje przez sakramenty przede wszystkim, przez, yy, przez te, które przyjmujemy, ale też sakrament kapłaństwa, który, przez który Pan Bóg błogosławi na przykład. Nie? Dlatego też wam zawsze staram się błogosławić na koniec tych filmików, też takim widzialnym znakiem krzyża, po to, żeby, żeby to błogosławieństwo, że jednak ono jest ważne, nie? Pewnie też przyjmujecie to błogosławieństwo i też, też modlę się, że na każdego z was i każdą z was, którzy oglądacie to później też, żeby się, żeby to spływało. To jest uświęcanie, otwieranie właśnie yy, takich kanałów łask od Pana Boga. Uświęcajmy się, korzystajmy, żyjmy mocą Chrztu Świętego, mocą sakramentu bierzmowania. Mamy już niedługo zesłanie Ducha Świętego. Warto sobie to uświadomić, chyba gdzieś to też rano mówię, z tego co pamiętam w tych filmikach teraz, żeby właśnie odkrywać, po co tego Ducha Świętego mam. Żyjmy tym. To było w poniedziałek. Żyjmy. Jesteśmy ludzie wierzący, mamy Ducha Świętego, więc żyjmy Duchem Świętym, moi kochani. Mamy bierzmowanie. Narodźmy się na nowo.
No to żeby tak było, bo już widzicie, co, co odcinek dłużej gadam, a to źle. Nie może tak być bardzo długo. No trochę trzeba pogadać czasami. Ale no cóż, aż za dużo też nie można. Bo to słowo. Pan Jezus mówi do nas przede wszystkim. I tam sięgajcie, tam wracajcie. Oczyszczenie. Czyli Pan, powtórzenie może tak tylko króciutko, bardzo szybko już na koniec. Z dwóch dni. Musimy Panu Bogu dać oczyścić naszą pobożność, żeby była prawdziwa, bo to jest klucz, żeby przejść do tego, co jest dzisiaj. Żeby nie zakładać masek, tylko w prawdzie dzisiaj właśnie zacząć korzystać z sakramentów, żyć tym, tą łaską, którą daje Pan Bóg w sakramentach. Dobra, koniec gadania. Błogosławię wam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jak widzicie, komary mnie nie zjadają, ale muchy mnie gonią teraz. Komary sobie gdzieś poszły i dobrze, ale muchy też są złe. Do zobaczenia jutro i pa. Szczęść Boże.